Kosmiczne Przygody, sezon drugi. Dobra, nowy, powiedz, jak się nazywasz. Nazywam się Jean. Dobra, Jean, pamiętasz ten statek, który ci niedawno pokazywałem? Tak. To nasi wrogowie. Pamiętaj, musisz ich zniszczyć za wszelką cenę. Tak jest. Mogę ci jeszcze raz go pokazać, abyś jeszcze lepiej zapamiętał naszych wrogów, albo najlepiej to pójdźmy na niewielki patrol. Może być. Tylko tak może zaraz. Dobra. Poszedłbym na jakiś niewielki patrol. No to pora lecieć. O nie, to znowu oni. Znowu pewnie coś knują jak zwykle. Ognia. O nie, zauważyli mnie. Odpowiem ogniem. O nie, muszę szybko ich zabrać. Dobra, to ja uciekam. Było blisko. Freeze, co się tam działo? Słyszałem jakieś strzały i wybuchy. Zobaczyli mnie nagle i zaczęli mnie atakować, więc odpowiedziałem ogniem. A, dobra. A jak do tego doszło? Nie wiem, chyba o czymś rozmawiali i nagle mnie zauważyli. A, dobra. Pewnie będą nam teraz szykować kontratak. Zapewne, więc musimy się przygotować. Dobra, na szczęście żyją, ale niestety są nieprzytomni. Lepiej niech tu zostaną. Dobra, no to lecę.
O nie, strzelają. A. Uwaga, zamykamy wszystkie klapy. Przygotować się, zamykamy wszystkie klapy. O nie, rakieta leci. Unik. Odnawianie rakiety w toku. 3, 2, 1. O nie, kolejna. Kosmiczne Przygody, sezon drugi. Koniec filmu.